Bo kolejny dzień to kolejny serwis w restauracji Hell's Kitchen i werdykt nieubłaganego szefa Mateusza Gesslera. Czy kucharze są na to gotowi?
Dobry!
Dzień dobry.
Jak tam? Jest energia? Jest energia. To co, idziemy na prepa?
Idziemy.
Dawaj, do kuchni, idziemy.
Ja bym dzisiaj chciała trochę pozarządzać tym prepem. Zaczniemy od ciebie. Co ty robisz dzisiaj?
Ravioli i dorsza, tak jak ustaliłyśmy.
Ja bym chciała wydać desery.
Risotto dzisiaj, tatarek i krem z bobu jadę.
Wellington, tatarki.
Ja robię portobello, jestem na antrykocie oraz pizzy też. Obiecuję, że do 2 godzin się wyrabiam. Bardzo proszę o to, żeby na prepie był porządek, dobra?
Jasne.
Czerwoni już chodzą jak w zegarku.
Masło klarowane na pasie.
Bulion rybny do bis.
Wino jest w dyspenzerze jak coś.
Komunikacja, nie biegamy. Podzieliliśmy stanowiska, ponazywaliśmy je i wszystko zapowiadało się naprawdę dobrze.
Pizzy.
No siemanko, rybko.
Sól na pas.
Ale ona jest olbrzymia, ta ryba. Pierwszy raz taką dużą, ale ona wcześniej taka duża nie była, nie?
Dorsz był zmasakrowany przez rudą.
Nie tylko dorsz ucierpiał.
To Domi, temperatura odpowiednia?
No, mam tu gorąco,
Zachowaj formę, zachowaj formę, jest bardzo ważna forma.
Tam jest napisane, że to jest prostokąt, czy to jest kurcze kółko? No, co to jest? Nie, Domi tragedia. Musisz wykroić tak, jak jest zgodnie z recepturą.
Dobra. Dobrze, Domi, zabieraj się za nową partię.
patrzy, ma oczy w koło głowy, bo za chwilę Ty skończysz to danie zamiast
Dobrze, dobrze. Dobrze.
Spieprzyłam sprawę.
Ale porcja jest, tak pamiętasz rozmiarowo jak ma być, Dobrze, dobrze.
Tak, mierzyłem linijką.
Ogólnie w restauracji najpiękniejszy moment jest serwis. Moja ekipa, jak widzą, czy chodzą gości i więcej, i więcej się robi full, to widać u nich uśmiech. A lubimy, jak po prostu się nagle robi jeden czek, drugi, trzeci, czwarty, i biegamy. I to jest super, ale czemu? Bo mam idealny prep, a tylko trzeba wydać.